Dwa sparingi z Tunezją. Cała Europa gra eliminację do mistrzostw tutaj Euro dwa tysiące szesnaście w styczniu w Polsce. My akurat gramy teraz dwa sparingi z Tunezją.
Chcemy wygrać, chcemy się dobrze pokazać. Na pewno niektórzy z nich chcą także pokazać się z dobrej strony przed trenerem Bieglerem, że zasługują na może więcej gry w, w, w reprezentacji.
Na pewno będziemy poprawiali elementy, które do tej pory troszeczkę szwankowały. Na pewno będziemy chcieli ustabilizować grę, poprawić taktykę. No i obrona. Obrona jest najważniejsza, jak to zawsze trener.
Jest, jest, jest to ważne, bo to jest inny przeciwnik, inaczej, to, inaczej ta piłka ręczna trochę wygląda, więc zawsze warto zagrać z takim przeciwnikiem.
Nie było za bardzo z kim grać, no ale Tunezja to też przeciwnik już taki, że można powiedzieć, ze średniej półki, niewygodny, bo grający wysoką obronę, nieprzewidywalny. Takie zespoły też na Mistrzostwach Świata grają z, Af- z Afryki, z Azji, więc na to też trzeba być gotowym.
Also ich will diese Situation verfestigen. Es ist eine, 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 eine Woche, die wir als Präparation vor der eigentlichen W M-Vorbereitung haben werden.
Mecz z Tunezją będzie przetarciem przed właściwymi przygotowaniami do Mistrzostw Świata.
Mir sind aber auch alle Trainingseinheiten in Tunesien wichtig.
Nasi najbliżsi rywale potrafią zaskoczyć przeciwnika swoim ustawieniem w obronie.
Und als letzter Satz vielleicht, ganz unbefleckt ist Tunesien nicht, die sind sehr unangenehme Spiel, spielen mehrere Deckungssysteme.
Treningi w Afryce będą niezwykle ważne. Dla mnie istotne będzie to, jak szybko znajdziemy odpowiedzi na wszystkie nurtujące pytania.
Wir können äh, mal überprüfen, ob wir ganz schnell immer die richtigen Antworten finden in den Spielen.